Witam. Chciałem dziś Wam zaprezentować głowicę, obsługę głowicy trzpieniowej, która składa się z łożyska, górnego łożyska, które umieszczone jest od strony trzpienia, oraz noża węglikowego wymiennego. Jest to nóż węglikowy ostrzony dwustronnie. Jak wiadomo, podczas dłuższej pracy to ostrze ulega stępieniu i możemy po prostu wtedy rozkręcić tą głowicę, obrócić nożyk lub ewentualnie dokupić nowy. Tak, teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Zaczniemy może od nożyka. Mamy dwie śrubki typu Torx, odkręcamy je. Wysuwamy nożyk. Jak wiadomo, w drewnie, w płycie zawsze coś tutaj może trafić, podejść, więc czyścimy do zera. Tak samo robimy z nożykiem. Gdy już wyczyścimy i głowicę, i nożyk, wtedy obracamy, wsuwamy, ustawiamy pod śrubki i przykręcamy. To samo możemy zrobić z łożyskiem, kiedy po prostu ulegnie zniszczeniu, zatarciu się. Luzujemy zabezpieczenie, ściągamy je, ściągamy łożysko, wymieniamy, zakładamy i zakręcamy zabezpieczenie. I oto mamy i wymieniony nożyk, i nowe łożysko przy frezie, przy głowicy trzpieniowej. Zapraszamy do naszego sklepu www.sklepcmt.pl.